Drodzy seniorzy, wielu z Was z niecierpliwością czekało na najnowsze informacje na temat indeksacji emerytur. Dzisiaj mam niesamowite wieści, które mogą poprawić Waszą sytuację finansową w nadchodzących miesiącach. Zmiany te opierają się na szczegółowej analizie ekonomicznej i dyskusjach w ZUS. Jako emeryci wiecie, jak ważne jest dostosowywanie emerytur do zmieniającej się gospodarki. ZUS oficjalnie ogłosił stawki indeksacji emerytur na lata 2025. Indeksacja emerytur to proces, który dostosowuje emerytury do rosnących kosztów utrzymania. Bierze pod uwagę inflację i wzrost płac, aby zapewnić emerytom utrzymanie standardu życia. Mówiąc prościej, pomaga ci nadążyć za codziennymi wydatkami bez stresu finansowego. Tegoroczna indeksacja jest jedną z najwyższych w ostatnich latach. Rosnące ceny artykułów spożywczych, rosnące rachunki za prąd i gaz, ZUS rozumie te wyzwania i wprowadził zmiany, aby złagodzić obciążenie finansowe emerytów. Procent indeksacji został ustalony na poziomie, który pozwala na zauważalny wzrost emerytur. Emeryt otrzymujący średnią emeryturę może spodziewać się wzrostu o kilkaset złotych miesięcznie. Ponadto rząd wprowadził dodatkowe wsparcie finansowe dla emerytów z niższymi emeryturami. Osoby zarabiające poniżej określonej kwoty otrzymają dodatkowe płatności, które pomogą pokryć rosnące koszty. Oznacza to, że emeryci w całej Polsce mają wszelkie powody do radości. Więcej pieniędzy w kieszeni oznacza mniej stresu pod koniec miesiąca. Pozwólcie, że podzielę się historią, która ilustruje znaczenie tej zmiany. Jedna z naszych widzów, Janina, przez wiele lat pracowała jako nauczycielka. Teraz na emeryturze często ma problemy z zarządzaniem miesięcznymi wydatkami. Kiedy usłyszała o indeksacji emerytur 2025, poczuła ogromną ulgę. Podzieliła się tym, że teraz nie będzie musiała się tak bardzo martwić o to, jak związać koniec z końcem. Dzięki podwyżce może pozwolić sobie na małe radości, takie jak odwiedzanie wnuków czy kupowanie kwiatów do ogrodu. Dlatego indeksacja emerytur to coś więcej niż tylko liczby, bezpośrednio poprawia życie, zapewnia bezpieczeństwo finansowe i nagradza tych, którzy ciężko pracowali przez lata. Chociaż tegoroczna podwyżka emerytur to świetna wiadomość, ważne jest również, aby pomyśleć o długoterminowej stabilności. Eksperci twierdzą, że ciągłe dostosowania i reformy będą konieczne, aby utrzymać silny system emerytalny w przyszłości. Kraje takie jak Niemcy i Szwecja mają bardziej elastyczne systemy emerytalne, co pozwala im szybko reagować na zmiany gospodarcze. Czy Polska powinna przyjąć podobny system?
To pytanie dla decydentów, ale jest to również coś, co powinniśmy omówić jako społeczność. Edukacja finansowa jest również niezbędna. Im więcej wiemy o naszych emeryturach, budżetowaniu i programach oszczędnościowych, tym lepiej możemy zarządzać naszymi finansami i przygotowywać się na przyszłość. Indeksacja emerytur jest kluczowym elementem zapewniającym emerytom utrzymanie jakości życia. Na przestrzeni lat Polska poczyniła znaczne postępy w ulepszaniu systemu emerytalnego, ale wyzwania pozostają. Jednym z kluczowych problemów jest zapewnienie, aby indeksacja nadążała za rosnącymi kosztami utrzymania. Inflacja może mieć duży wpływ na siłę nabywczą emerytur i ważne jest, aby regularnie dokonywać korekt, aby odzwierciedlały te realia gospodarcze. W ostatnich latach inflacja stała się coraz większym problemem, a wielu emerytów odczuło skutki wyższych cen podstawowych towarów i usług. Rząd i ZUS wspólnie opracowały formułę, która uwzględnia inflację i wzrost płac przy ustalaniu podwyżek emerytur. Takie podejście zapewnia, że emerytury nie tracą na wartości z czasem i że emeryci nadal będą mogli pokryć swoje codzienne potrzeby. Indeksacja 2025 jest szczególnie istotna, ponieważ pojawia się w czasie, gdy warunki gospodarcze są trudne. Wraz ze wzrostem kosztów w różnych sektorach ważniejsze niż kiedykolwiek jest zapewnienie odpowiedniej korekty emerytur. Dla wielu emerytów wzrost wypłat emerytalnych zapewni bardzo potrzebną ulgę. Niezależnie od tego, czy chodzi o pokrycie kosztów leczenia, rachunków za media, czy po prostu dodatkowe środki na zajęcia rekreacyjne, ta indeksacja będzie miała pozytywny wpływ na ich życie. Dodatkowe wsparcie finansowe dla emerytów o niższych dochodach to kolejny ważny aspekt tegorocznych zmian. Zapewniając dodatkową pomoc tym, którzy jej najbardziej potrzebują, rząd pomaga zapewnić, że wszyscy emeryci mogą żyć z godnością i bezpieczeństwem finansowym. Warto również zastanowić się nad tym, jak inne kraje zarządzają swoimi systemami emerytalnymi. Na przykład w Niemczech indeksacja emerytur jest ściśle związana ze wzrostem płac, co pomaga utrzymać równowagę między emerytami a populacją pracującą. Szwecja ma elastyczny system emerytalny, który dostosowuje się częściej w zależności od warunków ekonomicznych. Modele te dostarczają cennych informacji na temat tego, jak polski system emerytalny mógłby ewoluować w przyszłości. Chociaż obecny system indeksacji jest skuteczny, mogą istnieć możliwości wprowadzenia dalszych ulepszeń, które zapewnią jeszcze większą stabilność i bezpieczeństwo emerytom. Jednym z największych zmartwień emerytów jest to, czy ich emerytury będą wystarczające w dłuższej perspektywie. Wraz ze wzrostem oczekiwanej długości życia coraz więcej osób spędza dłuższe okresy na emeryturze. Sprawia to, że posiadanie zrównoważonego systemu emerytalnego, który może wspierać emerytów przez wiele lat, jest niezbędne.
Decydenci muszą nadal szukać sposobów na wzmocnienie systemu emerytalnego, czy to poprzez dostosowanie formuły indeksacji, dodatkowe programy wsparcia finansowego, czy też inne inicjatywy mające na celu poprawę bezpieczeństwa emerytalnego. Edukacja finansowa odgrywa kluczową rolę w pomaganiu emerytom w skutecznym zarządzaniu swoimi emeryturami. Zrozumienie, jak działa indeksacja emerytur, wiedza o dostępnych świadczeniach i planowanie przyszłości to ważne aspekty dobrobytu finansowego. Wielu emerytów może nie być w pełni świadomych różnych zasobów i programów wsparcia, które są dla nich dostępne. Poprzez zwiększanie świadomości i zapewnianie większej liczby możliwości edukacyjnych emeryci mogą podejmować świadome decyzje, które poprawią ich stabilność finansową. Indeksacja emerytur 2025 to pozytywny krok naprzód, ale jest to również okazja do zastanowienia się nad szerszymi problemami dotyczącymi emerytów. Jako społeczeństwo musimy nadal opowiadać się za politykami, które wspierają emerytów i zapewniają im zasoby finansowe, których potrzebują. Niezależnie od tego, czy odbywa się to poprzez ulepszoną indeksację emerytur, dodatkowe programy wsparcia czy większą edukację finansową, istnieje wiele sposobów na poprawę dobrobytu emerytów w Polsce. Teraz chcę usłyszeć od Ciebie. Co sądzisz o indeksacji emerytur 2025? Czy ta podwyżka spełnia Twoje oczekiwania? Czy będzie miała duże znaczenie w Twoim codziennym życiu? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Twoje opinie mają znaczenie i mogą pomóc w kształtowaniu przyszłych decyzji. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z ważnymi aktualizacjami dla emerytów. Daj również kciuk w górę temu filmowi, aby więcej osób mogło uzyskać dostęp do tych cennych informacji. Dziękuję za obecność i życzę Ci wspaniałego dnia. Do zobaczenia w następnym filmie.